Nazywam się doktor Zofia Seniorzy, mam trzydzieści pięć lat i jestem certyfikowanym chirurgiem ortopedą. Rozmawiałam z przyjaciółmi w tej dziedzinie, chirurgami z Japonii, Niemiec, Francji, Polski i każdy z nas ma ponad czterdzieści jeden lat w sali operacyjnej i na oddziale rehabilitacyjnym. Obserwowaliśmy, jak ciała się łamią, goją, odbudowują i zawodzą. Widzieliśmy, co robi wiek, gdy siła znika i co robi siła, gdy wraca. A jednak młodzi dyrektorzy generalnych firm technologicznych, startupy fitness oparte na sztucznej inteligencji, marki suplementów wytwarzanych w laboratoriach i nowi influencerzy długowieczności powtarzają tę samą wiadomość jak scenariusz. Chodzenie wystarczy. Że po siedemdziesiątym piątym roku życia nie potrzebujesz oporu. Nie potrzebujesz treningu siłowego. Potrzebujesz tylko kroków. Ale kiedy naprawdę rozumiesz anatomię, zaczynasz zadawać pytania, na które te firmy nigdy nie chcą odpowiedzieć. Jak chodzenie może odbudować mięsień, który już się zmarnował? Jak chodzenie może przywrócić równowagę, jeśli włókna stabilizujące nigdy nie są aktywowane? Jak chodzenie może wzmocnić kości, gdy nie ma obciążenia, napięcia, oporu? Jak chodzenie może zapobiec upadkom, gdy reakcje szybkiego skurczu nie są trenowane? I jak samo chodzenie może chronić siedemdziesięciopięcioletnie ciało, które już traci siłę każdego miesiąca? To nie pasuje do biomechaniki. To nie pasuje do wyników chirurgicznych. To nie pasuje do tego, co widzimy u prawdziwych pacjentów każdego dnia. Więc my, dwudziestu dwóch chirurgów z dziesięcioleciami za nami, poszliśmy szukać prawdy w trudny sposób. Przejrzeliśmy setki artykułów medycznych, zbadaliśmy programy rehabilitacyjne w dziewięciu krajach i nawet przetestowaliśmy rutyny na sobie. Trenowaliśmy z dwustoma dziewięćdziesięcioma siedmioma ćwiczeniami z całego świata, w tym sto czterdzieści cztery z samej Japonii, gdzie starzenie się jest opanowane, a nie budzi strachu. Większość ćwiczeń pomogła trochę. Niektóre całkowicie zawiodły. Ale pięć, tylko pięć dostarczyło tego, co nauka rzadko obiecuje. Widoczną, mierzalną, powtarzalną regenerację mięśni nawet po siedemdziesiątym piątym roku życia. Dlatego w tym filmie ujawnimy pięć ćwiczeń, które każdy senior powyżej siedemdziesiątego piątego roku życia musi wykonywać zamiast polegać tylko na chodzeniu.
I zostańcie, ponieważ numer dwa może odbudować utracony mięsień szybciej niż jakakolwiek rutyna, którą testowaliśmy przez czterdzieści jeden lat praktyki ortopedycznej. Pełne odniesienia do badań są zawarte w opisie dla tych, którzy kochają dowody bardziej niż teorię. Zanim zanurzymy się, mam do Was szybkie pytanie. Ile macie lat? Podzielcie się swoją odpowiedzią. Czytamy i odpowiadamy osobiście na każdy komentarz. Teraz zacznijmy od numeru pięć. Ruch, który prawie żaden senior nie praktykuje, ale który może natychmiast obudzić siłę, której chodzenie nigdy nie mogło osiągnąć. Numer pięć. Chodzenie pięta do palca. Na piątym miejscu na naszej liście jest coś, co nazywa się chodzeniem pięta do palca. I chociaż może wyglądać prosto, nauka stojąca za tym, dlaczego działa, jest absolutnie fascynująca. To ćwiczenie jest czasami nazywane chodzeniem tandemowym w warunkach klinicznych. I konkretnie celuje w coś, co zaczyna gwałtownie się pogarszać po wieku siedemdziesięciu pięciu lat. Waszą propriocepcję. Propriocepcja to zasadniczo zdolność waszego ciała do wiedzy, gdzie jest w przestrzeni bez konieczności patrzenia. To powód, dla którego możecie dotknąć swojego nosa z zamkniętymi oczami lub schodzić ze schodów bez gapienia się na swoje stopy przez cały czas. Po siedemdziesiątym piątym roku życia zakończenia nerwowe odpowiedzialne za propriocepcję zaczynają wysyłać słabsze sygnały do waszego mózgu. Badanie z Uniwersytetu Warszawskiego wykazało, że dokładność proprioceptywna maleje o około dwadzieścia pięć procent między wiekiem sześćdziesiąt pięć a osiemdziesiąt lat. To oznacza, że wasz mózg otrzymuje mniej niezawodne informacje o tym, gdzie są wasze stopy i na jakiej powierzchni stoją. Chodzenie pięta do palca zmusza wasz mózg i ciało do bardziej precyzyjnej komunikacji, ponieważ zasadniczo idziecie po linie. Ustawiacie jedną stopę bezpośrednio przed drugą tak, aby pięta waszej przedniej stopy dotykała palców waszej tylnej stopy przy każdym kroku. Ta wąska podstawa wsparcia sprawia, że wasz układ nerwowy pracuje w nadgodzinach, aby utrzymać was w równowadze. Sposób na uzyskanie maksymalnej korzyści z tego ćwiczenia to rozpoczęcie w pobliżu ściany lub blatu kuchennego, abyście mieli coś, do czego można sięgnąć, jeśli będziecie tego potrzebować. Stańcie wysoko z ramionami do tyłu i wybierzcie punkt około pięciu metrów przed sobą, na którym się skupicie. Następnie zacznijcie iść do przodu, umieszczając każdą stopę bezpośrednio przed drugą w tym wzorze pięta do palca. Nie śpieszcie się z tym. Celem nie jest prędkość, ale precyzja i kontrola. Dążcie do około dwudziestu kroków z rzędu i spróbujcie zrobić to dwa razy dziennie.
Badanie w archiwach medycyny fizycznej i rehabilitacji wykazało, że seniorzy, którzy praktykowali chodzenie pięta do palca przez zaledwie osiem tygodni, poprawili swoje wyniki dynamicznej równowagi o dziewiętnaście procent. Dynamiczna równowaga to rodzaj, którego potrzebujecie, gdy faktycznie poruszacie się po świecie, a nie tylko stoicie w miejscu. Badacze zauważyli również, że uczestnicy zgłaszali większą pewność siebie podczas chodzenia w zatłoczonych przestrzeniach i po nierównych powierzchniach. W miarę jak stajecie się bardziej komfortowi z tym ćwiczeniem, możecie uczynić je bardziej wymagającym, obracając głowę na boki podczas chodzenia lub zamykając oczy na kilka kroków naraz. Te progresje naśladują sytuacje z prawdziwego świata, w których możecie być rozproszeni lub gdzie oświetlenie jest słabe. Jako chirurg ortopeda polecam to ćwiczenie jako fundament, ponieważ przeszukuje połączenie między waszymi stopami a waszym mózgiem, czego regularne chodzenie po płaskich powierzchniach po prostu nie robi. Teraz przejdźmy do ćwiczenia, które celuje w zupełnie inny problem, który rozwija się po siedemdziesiątym piątym roku życia. Zanim będziemy kontynuować, jeśli podobał Wam się dotychczas film, uderzcie w ten przycisk polubienia, aby więcej seniorów mogło go zobaczyć i zasubskrybujcie. Mamy więcej potężnych filmów ze wskazówkami dotyczącymi zdrowia seniorów, które pojawiają się codziennie i nie chcecie przegapić następnego. Numer cztery. Przysiady na krześle. Numer cztery na naszej liście to przysiad na krześle. I to ćwiczenie odnosi się do jednego z największych predyktorów tego, czy ktoś utrzyma swoją niezależność wraz z wiekiem. Zdolność do wstawania z pozycji siedzącej bez używania rąk. To brzmi podstawowo, ale badania pokazują, że jest wszystkim innym. Słynne badanie zwane testem siedzenia i wstawania, opublikowane w Europejskim Dzienniku Kardiologii Prewencyjnej, wykazało, że zdolność do siadania i wstawania bez pomocy była bezpośrednio skorelowana z długowiecznością. Ludzie, którzy zmagali się z tym ruchem, mieli pięć do sześciu razy wyższe ryzyko śmierci w okresie badania w porównaniu z tymi, którzy mogli to zrobić łatwo. Po siedemdziesiątym piątym roku życia mięśnie odpowiedzialne za wstawanie z krzesła, głównie wasze mięśnie czworogłowe i pośladki, zaczynają tracić masę i siłę w przyspieszonym tempie. Ten proces nazywa się sarkopenią i przyspiesza znacznie pod koniec lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych. Badanie w polskim dzienniku gerontologii wykazało, że dorośli tracą około trzech procent swojej siły mięśniowej każdego roku po wieku siedemdziesięciu pięciu lat. To sumuje się do prawie piętnastu procent utraty w zaledwie pięć lat.
Przysiady na krześle są najbardziej funkcjonalnym sposobem walki z tym spadkiem, ponieważ naśladują dokładnie to, co musicie robić dziesiątki razy każdego dnia. Wstawanie z toalety, wysiadanie z samochodu, wstawanie od stołu obiadowego. Ćwiczenie jest proste, ale wykonanie ma znaczenie. Zacznijcie od siedzenia na stabilnym krześle z waszymi stopami płasko na podłodze w odległości około szerokości bioder. Skrzyżujcie ramiona na klatce piersiowej lub trzymajcie je prosto przed sobą. Następnie pochylcie się lekko do przodu, aby przenieść ciężar na stopy i popchnijcie przez pięty, aby stanąć całkowicie. Zatrzymajcie się na górze przez chwilę. Następnie powoli opuśćcie się z powrotem z kontrolą. Część opuszczania jest faktycznie tam, gdzie dzieje się dużo budowania mięśni. Więc nie spadajcie po prostu z powrotem na krzesło. Badanie z Uniwersytetu Jagiellońskiego w Krakowie wykazało, że seniorzy, którzy wykonywali przysiady na krześle trzy razy w tygodniu przez dwanaście tygodni, zwiększyli swoją siłę nóg średnio o dwadzieścia osiem procent. Co jeszcze bardziej imponujące, ich prędkość chodzenia poprawiła się o piętnaście procent, a ich zdolność do wchodzenia po schodach poprawiła się o dwadzieścia dwa procent. Jako chirurg ortopeda mówię, że widzę pacjentów przez cały czas w szpitalu klinicznym w Warszawie, którzy mogą chodzić całkiem dobrze, ale którzy bardzo się męczą z ruchami siedzenia do wstawania. To są ludzie, którzy w końcu potrzebują uchwytów montowanych wszędzie lub którzy zaczynają unikać sytuacji towarzyskich, ponieważ wstydzą się potrzeby pomocy przy wstawaniu. Dążcie do dwóch do trzech serii dziesięciu przysiadów na krześle każdego dnia. Jeśli wstawanie bez używania rąk jest teraz zbyt trudne, zacznijcie od odpychania się od podłokietników i stopniowo zmniejszajcie, jak bardzo na nich polegacie z czasem. Celem jest ostatecznie być w stanie wykonać ten ruch z ramionami skrzyżowanymi na klatce piersiowej. Gdy możecie to zrobić łatwo, możecie postępować, trzymając lekki ciężar przy klatce piersiowej lub używając niższego krzesła. Następne ćwiczenie celuje w coś, co chodzenie całkowicie ignoruje, ale co staje się krytyczne dla zapobiegania upadkom. Numer trzy. Okręgi bioder na stojąco. Na numerze trzy mamy okręgi bioder na stojąco. Ćwiczenie, którego większość ludzi nigdy nie rozważała, ale które chirurdzy ortopedzi mówią, że jest absolutnie istotne po siedemdziesiątym piątym roku życia. Ten ruch celuje w mobilność waszych bioder i siłę małych mięśni stabilizujących, które otaczają wasz staw biodrowy. Te mięśnie i elastyczność samego stawu biodrowego pozwalają wam odzyskać równowagę, gdy się potykasz lub potkniesz. Kiedy tracicie równowagę, wasze ciało instynktownie próbuje wyjść na bok lub obrócić nogę, aby się złapać.
Jeśli wasze biodra są sztywne, a mięśnie stabilizujące są słabe, wasze ciało po prostu nie może wykonać tych awaryjnych korekt wystarczająco szybko. Badanie opublikowane w polskim dzienniku biomechaniki wykazało, że mobilność bioder zmniejszyła się średnio o dwadzieścia procent między wiekiem sześćdziesiąt pięć a osiemdziesiąt lat, a ten spadek był bezpośrednio związany ze zwiększonym ryzykiem upadków. Inne badanie z Akademii Medycznej w Gdańsku wykazało, że słabość w mięśniach odwodzicieli bioder, tych, które przesuwają waszą nogę na bok, była pojedynczym najsilniejszym predyktorem upadków u dorosłych powyżej siedemdziesiątego roku życia. Silniejsza nawet niż siła nóg lub wyniki testów równowagi. Okręgi bioder na stojąco odnoszą się do obu tych problemów jednocześnie. Poruszacie biodro przez jego pełen zakres ruchu, jednocześnie zmuszając te mięśnie stabilizujące do strzelania, aby utrzymać was w równowadze na jednej nodze. Aby wykonać to ćwiczenie prawidłowo, stańcie obok ściany lub stabilnego krzesła z jedną ręką lekko dotykającą go dla równowagi. Podnieście zewnętrzną nogę tak, aby wasze kolano zbliżyło się do klatki piersiowej. Następnie powoli przesuńcie to kolano na bok, potem za siebie, a następnie z powrotem do pozycji wyjściowej. Zasadniczo rysujecie duży okrąg swoim kolanem, jednocześnie utrzymując stabilną nogę stojącą. Zróbcie pięć okręgów w jednym kierunku, a następnie pięć okręgów w drugim kierunku. Następnie zmieńcie nogi i powtórzcie. Kluczem jest uczynienie okręgów tak dużymi, jak pozwala na to wasza mobilność i poruszanie się powoli z kontrolą. Pośpiech przez to niszczy cel. Badanie kliniczne opublikowane w Age and Aging wykazało, że seniorzy, którzy wykonywali ćwiczenia mobilności bioder, takie jak okręgi bioder na stojąco, przez dziesięć minut dziennie, poprawili swoją stabilność boczną o trzydzieści jeden procent w ciągu trzech miesięcy. Stabilność boczna to wasza zdolność do pozostania w pozycji pionowej, gdy jesteście pchani lub ciągnięci na bok. Badanie wykazało również, że czas reakcji na wykonanie kroku ochronnego poprawił się o prawie dwadzieścia procent. Jako chirurg ortopeda wyjaśniam, że staw biodrowy po siedemdziesiątym piątym roku życia często staje się słabym ogniwem w łańcuchu. Ludzie skupiają się na swoich kolanach lub plecach, ale biodra pozwalają wam poruszać się we wszystkich kierunkach i dostosowywać się szybko, gdy dzieje się coś nieoczekiwanego. Chodzenie porusza wasze biodra tylko do przodu i do tyłu w bardzo ograniczonym zakresie.
Nie robi nic, aby utrzymać pełną mobilność stawu lub wzmocnić te krytyczne mięśnie stabilizujące. Wykonujcie swoje okręgi bioder pierwszą rzeczą rano, gdy wasze stawy mogą być najbardziej sztywne i ponownie przed snem. Wasze biodra wam podziękują i co ważniejsze, wasze biodra mogą uratować was przed niszczycielskim upadkiem. Teraz wchodzimy w dwa najlepsze ćwiczenia, a następne może was zaskoczyć, ponieważ nie wymaga żadnego ruchu. Numer dwa. Izometryczne pchnięcie ściany. Numer dwa na naszej liście to izometryczne pchnięcie ściany. I tutaj wchodzimy w ćwiczenia, które chirurdzy ortopedzi uważają za absolutnie niezbędne dla każdego powyżej siedemdziesiątego piątego roku życia. Ćwiczenie izometryczne to takie, w którym wywierasz siłę na coś, co się nie porusza. Kurczysz swoje mięśnie bez żadnego faktycznego ruchu zachodzącego w stawie. Ten typ ćwiczenia ma pewne unikalne korzyści dla starszych dorosłych, których tradycyjne ćwiczenia po prostu nie mogą dorównać. Po pierwsze, izometria jest niesamowicie bezpieczna dla stawów. Nie ma uderzenia i żadnego ruchu przez zakresy, które mogą być bolesne lub artretyczne. Po drugie, badania pokazują, że ćwiczenia izometryczne są szczególnie skuteczne w budowaniu typu siły, który zapobiega upadkom. Przełomowe badanie opublikowane w dzienniku Fizjologii Stosowanej wykazało, że trening izometryczny zwiększył produkcję siły mięśniowej o trzydzieści pięć procent u dorosłych powyżej siedemdziesiątego roku życia w porównaniu z tylko dwudziestoma dwoma procentami poprawy z tradycyjnego treningu oporowego. Co jeszcze bardziej istotne dla zapobiegania upadkom, grupa izometryczna wykazała czterdzieści procent poprawy w tempie rozwoju siły. Tempo rozwoju siły to jak szybko możecie wygenerować siłę. To jest dokładnie to, czego potrzebujecie, gdy się potkniesz i musisz się natychmiast złapać. Pchnięcie ściany celuje konkretnie w wasz rdzeń, klatkę piersiową, ramiona i mięśnie stabilizujące w całym waszym tułowiu. To są mięśnie, które utrzymują was w pozycji pionowej i które pozwalają wam się zabezpieczyć, jeśli zaczniecie spadać. Aby wykonać to ćwiczenie, stańcie twarzą do ściany w odległości około długości ramienia. Umieśćcie obie dłonie płasko na ścianie na wysokości ramion. Teraz pchnijcie w ścianę tak mocno, jak możecie, jednocześnie utrzymując wasze ciało w linii prostej od głowy do pięt. Powinniście poczuć, jak wasz rdzeń się angażuje, wasza klatka piersiowa i ramiona pracują, a nawet wasze nogi aktywują się, aby zakotwić was do podłoża. Utrzymajcie to pchnięcie przez dziesięć do piętnastu sekund, oddychając normalnie. Odpocznijcie przez chwilę, a następnie powtórzcie od trzech do pięciu razy.
Piękno tego ćwiczenia polega na tym, że możecie dostosować intensywność natychmiast. Pchnijcie mocniej dla większego wyzwania lub łatwiej, jeśli dopiero zaczynaliście. Badanie z Centrum Rehabilitacji w Poznaniu wykazało, że ćwiczenia izometryczne wykonywane przez zaledwie dwanaście minut tygodniowo przyniosły znaczące poprawy w ciśnieniu krwi, gęstości kości i sile mięśniowej u dorosłych powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia. Uczestnicy zgłaszali również lepszą stabilność podczas codziennych czynności i zwiększoną pewność siebie w swoich zdolnościach fizycznych. Jako chirurg ortopeda podkreślam, że to ćwiczenie pracuje nad całym łańcuchem mięśni od waszych rąk przez ramiona, barki, rdzeń i w dół do nóg. Uczy wszystkie te mięśnie strzelać razem w skoordynowany sposób, co jest dokładnie tym, co się dzieje, gdy musicie się złapać lub zabezpieczyć przeciwko czemuś dla wsparcia. Możecie również wykonać to ćwiczenie, odpychając się od blatu kuchennego, a nawet siedząc na krześle i odpychając się od biurka. Ważne jest, abyście odpychali się z maksymalnym wysiłkiem przeciwko czemuś nieruchomemu przez te dziesięć do piętnastu sekund przytrzymań. I teraz dotarliśmy do ćwiczenia numer jeden. Tego, które badania pokazują, że jest ważniejsze niż jakiekolwiek inne dla zapobiegania upadkom i utrzymania niezależności po siedemdziesiątym piątym roku życia. Numer jeden. Postawa na jednej nodze. Najważniejszym ćwiczeniem dla każdego powyżej siedemdziesiątego piątego roku życia jest postawa na jednej nodze. I badania stojące za tym prostym ruchem są absolutnie niezwykłe. Kiedy chirurdzy ortopedzi mówią o najbardziej niedocenianym ćwiczeniu w fitness seniorów, to właśnie o tym mówią. Stanie na jednej nodze może wydawać się zbyt podstawowe, aby być ważne, ale nauka opowiada zupełnie inną historię. Główne badanie opublikowane w brytyjskim dzienniku medycyny sportowej śledziło ponad tysiąc pięćset dorosłych w wieku siedemdziesiąt lat i starszych przez dziesięć lat. Badacze testowali zdolność uczestników do stania na jednej nodze przez dziesięć sekund na początku badania. Ci, którzy nie mogli ukończyć tego prostego testu, mieli osiemnaście procent wyższe ryzyko śmierci z jakiejkolwiek przyczyny w okresie badania. Ale co jeszcze bardziej istotne dla naszego tematu, niemożność stania na jednej nodze była związana z potrójnym ryzykiem doświadczenia poważnego upadku. Inne badanie z Uniwersytetu Wrocławskiego wykazało, że sam trening postawy na jednej nodze zmniejszył ryzyko upadku o czterdzieści trzy procent u dorosłych powyżej siedemdziesiątego piątego roku życia. czterdzieści trzy procent redukcji z jednego ćwiczenia.
Żadna inna pojedyncza interwencja nie zbliżyła się do dopasowania tego wyniku. Powodem, dla którego postawa na jednej nodze jest tak skuteczna, jest to, że integruje wszystko. Równowaga, propriocepcja, stabilność bioder, aktywacja rdzenia i siła kostki wszystkie muszą działać razem jednocześnie, gdy stoicie na jednej stopie. To jest również dokładnie to, co się dzieje podczas chodzenia. Większość ludzi nie zdaje sobie sprawy, że chodzenie to zasadniczo seria postaw na jednej nodze. Za każdym razem, gdy robicie krok, krótko balansujecie na jednej nodze, podczas gdy druga się przesuwa do przodu. Im silniejsi i bardziej stabilni jesteście na każdej nodze indywidualnie, tym bezpieczniejsze staje się wasze chodzenie. Aby wykonać postawę na jednej nodze prawidłowo, stańcie w pobliżu ściany lub stabilnego krzesła. Podnieście jedną stopę zaledwie kilka centymetrów od podłogi. Nie musicie podnosić jej wysoko. Skup się na utrzymaniu waszego stojącego biodra, kolana i kostki stabilnymi bez nadmiernego przesuwania waszego ciężaru. Spróbujcie utrzymać tę pozycję przez trzydzieści sekund na każdej nodze. Jeśli to zbyt trudne, zacznijcie od tego, co możecie zarządzać i budujcie stopniowo. Wykonujcie to ćwiczenie co najmniej trzy razy dziennie. Jako chirurg ortopeda mówię, że idealne czasy to podczas mycia zębów rano i wieczorem oraz podczas czekania na zaparzenie kawy lub podgrzanie jedzenia. Wbudowanie tego w istniejące rutyny sprawia, że jest znacznie bardziej prawdopodobne, że faktycznie będziecie to robić konsekwentnie. Badanie z Uniwersytetu Medycznego w Łodzi wykazało, że zdolność postawy na jednej nodze poprawiła się średnio o dwadzieścia siedem procent po zaledwie czterech tygodniach codziennej praktyki. Uczestnicy pokazali również poprawioną prędkość chodzenia i zmniejszone kołysanie podczas testów równowagi stojącej. Aby rozwijać to ćwiczenie w czasie, spróbujcie zamknąć oczy podczas stania na jednej nodze, obracać głowę z boku na bok lub stanąć na lekko niestabilnej powierzchni, takiej jak złożony ręcznik. Każda z tych progresji rzuca wyzwanie waszemu systemowi równowagi w nowe sposoby i kontynuuje budowanie ścieżek nerwowych, które utrzymują was w bezpieczeństwie. Jako chirurg ortopeda podkreślam ważny punkt o tym, dlaczego chodzenie nie może zastąpić tego ćwiczenia. Podczas chodzenia jesteście na jednej nodze tylko przez ułamek sekundy, zanim druga stopa dotknie podłoża. Ten krótki czas nie wystarczy, aby rzucić wyzwanie i wzmocnić waszą stabilność jednej nogi. Stojąc na jednej nodze przez trzydzieści sekund lub dłużej, dajesz swojemu układowi nerwowemu czas na pełne zaangażowanie wszystkich mięśni stabilizujących i budowanie wytrzymałości, której te mięśnie potrzebują, aby chronić was przez cały dzień.
Widziałam pacjentów w szpitalu klinicznym w Warszawie, którzy mogli chodzić kilometrami, ale którzy nie mogli stanąć na jednej nodze przez więcej niż pięć sekund. To są pacjenci, którzy upadają i łamią biodro, sięgając po coś na wysokiej półce lub przekraczając próg. Ich sprawność chodząca nie przekładała się na równowagę i stabilność, której faktycznie potrzebowali. Postawa na jednej nodze jest ćwiczeniem numer jeden, ponieważ wypełnia lukę, którą chodzenie pozostawia. Więc to macie. Pięć ćwiczeń, które chirurdzy ortopedzi mówią, że są niezbędne dla każdego powyżej siedemdziesiątego piątego roku życia, który chce pozostać niezależny i uniknąć niszczycielskich upadków, które wysyłają tak wielu seniorów w spiralę w dół. Chodzenie jest wspaniałe i absolutnie powinniście kontynuować robienie tego. Ale jak badania jasno pokazują, samo chodzenie pozostawia krytyczne luki w waszej sprawności fizycznej. Wasza propriocepcja, wasza zdolność do wstawania z pozycji siedzącej, mobilność waszych bioder, siła waszego tułowia i stabilność waszej jednej nogi, wszystkie potrzebują specyficznej uwagi, której chodzenie po prostu nie zapewnia. Dobra wiadomość jest taka, że te pięć ćwiczeń razem zajmuje mniej niż piętnaście minut dziennie. Nie potrzebujecie członkostwa w siłowni ani żadnego sprzętu. Nie musicie być w świetnej formie, aby zacząć. Każdy z tych ruchów może być zmodyfikowany, aby dopasować się do tego, gdzie jesteście teraz. Zacznijcie od tego ćwiczenia, które wydaje się najbardziej możliwe do zarządzania i dodawajcie pozostałe z czasem. Jako chirurg ortopeda mówię, że nawet robienie tylko ćwiczenia numer jeden, postawy na jednej nodze, trzy razy dziennie postawiłoby was przed większością ludzi w waszym wieku. Wasze przyszłe ja podziękuję wam za każdą sekundę, którą zainwestujecie w te ruchy dzisiaj. Dbajcie o swoje ciało, ponieważ to jedyne, które macie. Teraz chcemy usłyszeć od was. Z którego z tych pięciu ćwiczeń zamierzacie zacząć dzisiaj? I jaka była wasza największa walka, jeśli chodzi o pozostanie aktywnym i utrzymanie równowagi, gdy staliście się starsi? Podzielcie się z nami swoimi doświadczeniami i opiniami w komentarzach poniżej. Bardzo chcielibyśmy je usłyszeć. Dziękujemy za oglądanie.